Cześć, dzień dobry, witajcie wszyscy w kolejnym odcinku serii gry Serious Sam. Zapraszam na piaszczyste wydmy. Okidoki, oki połki, gra dosłownie została wczytana. Pauza, trz, o właśnie.
Mam kłopoty.
Mam kłopoty, powiedział. <laughs> Ciekawe. Po hicie? Po hicie. Dobra. Oho, teraz te lecą. To naprawdę się robi dosyć niebezpieczne. Wyleciał poza mapę. Powinienem się zająć tymi, którzy są najbliżej. Dobra, kto to tam biegnie? Te ziomki, dobra. O, wow, wiła. Naprawdę mam kłopoty. On się tepnął. Cztery. Pięć. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, poszło. A ty? No, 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 jest. Teraz te będą biec. No to na tych to ja sobie wezmę, o. Wow, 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 muszę uważać, bo oni zewsząd biegną. Stanę sobie gdzieś tutaj. Muszę wykorzystać to, że tutaj jak się za mocno rozpędzę, to tepię. Da się wyjść poza mapę? To by było odpowiedź na osaczenie. Dobra. Chyba jest git, co? Jest gitara? Cisza, na razie. Cisza przed burzą, F sześć. <gasps> Mało żyćka. Dobra, tutaj sobie wezmę. Jak jest flaszencja, plus dwadzieścia pięć, low battery. Zaraz jeszcze bateria mi się skończy w myszku. <laughs> Byłem na to przygotowany. Wrzuciłem doładowane bateryjki. Dobra. Ale fajnie to wygląda, nie? Egipt. A sobie zrobili, nie? Egipt, Egipt. Moje klimaty. Uwielbiam starożytny Egipt. O! Rakiety, rakiety. Co? Dawaj. Na dwa hit te bydle jest?
Bang! Gdzie to jest? No nie no, jak to tak? No, nie za dużo was tutaj? Ten nawet nie zdążył dobiec. Ten się zawiesił na truchle kolegi. Dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze, jeszcze ze dwie rakiety daj. Co? Życie. Uff. To daje plus sto, nie, plus dwieście chyba daje. Plus sto po prostu. Dobra, pięćset na maksa. Na szczęście to te słabiaczki. To w dużej masie bardziej niebezpieczni są ci bez głowy. A yourself. Nie, won. O, słyszę gdzieś bliżej. Duża, du, duża, duża przestrzeń. Gdzieś bliżej słyszę. Dobra, to już dalej. Dobra, podbiegnę tam do nich. Będzie szybciej. Słyszę gdzieś o wiele, bli- wiele bliżej. Dobra. Plecaczek z amunicją. Oh yeah. Trzt, trzt. Trzt, trzt. O nie! Dlatego to trzeba uważać, bo te, te czerwone są... Kurczę, są mocnie, mocne są. To to tam nie. Gdzie one? Słyszę, ale nie widzę. A, tutaj, dobra. Te, oni rzucają jakimiś takimi, kurczę, nie wiem, kulami. <laughs> Z łańcuchami. Dobra. Na szczęście to leci bardzo wolno. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dziękuję.
Dobra. Wszystko? Dobra, wezmę F sześć na wszelki wypadek, co by nie było. Zaraz mi myszku się skończy, bateria w myszku i to, to będzie smutno. Smutno, jak mi smutno. To już koniec, otworzyły się wrota. Ale żyćku to sobie wezmę. A nie, mam maksik. Mam ponad sto, to jest maksik. Co, jakaś nowa brońka znowu. Kolejna. Ciężki karabin laserowy. Ta broń znajduje się wciąż w fazie eksperymentalnej, ale już teraz okazała się wysoce skuteczna. dziewięć kilo. sześćset strzałów na minutę, bateria X siedem. Cztery lufy strzelają jedna po drugiej. Pozwala to wystrzelić związki energii z ekstremalnie wysoką szybkością przez długi okres czasu, nie powodując przegrzania broni. Całkowicie tytanowa konstrukcja jest bardzo lekka i odporna na przegrzanie, co czyni ją wspaniałą bronią energetyczną. Uwagi, przydatna do pokrywania dużych obszarów ogniem i trzymania wroga na dystans. To co? Trzeba będzie ją chyba wypróbować, nie? Aha, okej. O! Jest bardzo mocna. Amunicji ile mam? Trochę mam. E, e, myślałem, że tam wejdę. A oni stamtąd schodzą. Oni tam się respią. Taki automatyczny shotgun taki by się przydał. Ciu, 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 ciu. Z dobrą siłą ognia. Te to, to padają od trz- trzech strzałów. Ej, w do rogu mnie wzięli. Cztery lufy. Co cztery lufy to nie jedna, nie? Dobra, dawaj to. czterysta znowu. Życie mam maksa, wszystkiego mam maksa. Czy ja tutaj mogę coś wziąć? Czy ja mogę tu wejść? Nie, nie mogę. Mm. Ej, łatwo. Mogę zmienić jeszcze zdanie? Te wariaty tutaj teraz. Dobra. Ilu ich to jeszcze jest? One się respią. Baterie w myszce mi padły. No tak. Odcinek bez przypału to odcinek stracony. Ale poza tym to jest git. Też nie miało, nie mia, nie, nie miało gdzie ich respić.
Dobra. Najgorsze jest to, bo to jest samonaprowadzające. Dobra, to już ostatni? Nie, jeszcze gdzieś. Te kulki. To nie byłem ja. Ja! F sześć. To już koniec, dobra. Nie, to nie działa jak w Painkillerze, żeby tak podskakiwać szybko. Dobra, wchodzimy do środka. Pieski sobie śpią. To już jest koniec? Wydmy trwały dziesięć minut? Z wymianą baterii? Dobrze, no. Yy, jedna misja, jeden odcinek, nieważne ile on by nie trwał. Do Memphis zaproszę was już do kolejnego odcinka. Nic innego mi nie pozostaje, jak wam podziękować za to, że tu byliście, widzieliście, oglądaliście, a przede wszystkim wytrzymaliście. Na razie, cześć, hej, pa, pa, pa.